Wczoraj, bazując na fragmencie z Ewangelii Łukasza z 14 rozdziału o wieczerzy, o tym, jak Pan wysyłał swojego sługę, aby zapraszał gości na już przygotowaną wieczerzę, mówiłem o tym, jak gospodarz bardzo chce, żebyśmy na tej uczcie się znaleźli, że ona symbolizuje niebo, że jest tam wiele miejsc, że nie trzeba się przygotowywać, nie trzeba jakichś specjalnych prezentów ze sobą brać, że tu gospodarz wszystko zapewnił, żebyśmy tam mogli przyjść. Od nas chce tylko jednego. No właściwie czego? Czego od nas chce? Żeby to ująć jednym zdaniem, można powiedzieć, chce, by w nas była chęć bycia z Nim. Dokładniej mówiąc, byśmy uznali to za wartość najważniejszą w naszym życiu. Żebyśmy ten fakt możliwości bycia z Nim, jedzenie wspólnego posiłku jest w tej kulturze semickiej wyrazem najwyższego stopnia wspólnoty, żebyśmy chcieli tej wspólnoty. Widać to na przykładzie tych, którzy nią wzgardzili. I posłał swego sługę w godzinę wieczerzy, aby powiedział zaproszonym: przyjdźcie, bo już wszystko gotowe. I poczęli się wszyscy jeden po drugim wymawiać. Pierwszy mu rzekł: kupiłem pole i muszę pójść je zobaczyć. Proszę cię, miej mnie za wytłumaczonego. I tak postąpili inni z zaproszonych. Choć gospodarz imiennie skierował do nich zaproszenie. Oni uznali, że coś innego jest ważne. Możliwość bycia z nim, wieczerzania z nim, wspólnoty z nim nie była dla nich najwyższą wartością. Co innego postawili za ważniejsze i jeszcze uważali, że gospodarz uzna ich za wytłumaczonych. Także z tego opisu widać, że jedyną rzeczą, jaką chce od nas gospodarz, jest to, byśmy chcieli z nim być, byśmy uznali za najwyższą wartość ten przywilej spotkania się z nim, wieczerzania z nim, wspólnoty z nim. Wtedy rzeczywiście wprowadza nas na tę ucztę, ponieważ to On wszystko przygotował. On nawet przygotował dla nas nowe szaty, byśmy mogli czyści wejść na tą wieczerzę, obmyci krwią Jezusa i przez Niego przyodziani. Kiedy czytamy dalej Ewangelię Łukasza po tej historii, czyli werset 26 z 14 rozdziału, widzimy tam werset, który potwierdza to, co przed chwilą mówiłem. Jeśli kto przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści ojca swego i matki, i żony, i dzieci, i braci, i sióstr, a nawet i życia swego, nie może być uczniem moim.
Jeśli kto przychodzi do mnie, a nie jest to dla niego najważniejsze w świecie, nie może być uczniem moim. Warto tu wrócić do początku, by właściwie zrozumieć to stwierdzenie nie ma w nienawiści ojca swego i matki, i żony, i dzieci, i braci, i sióstr, i tak dalej, warto wrócić do początku stworzenia. Kiedy Bóg stworzył mężczyznę, tak stwierdził. Potem rzekł Pan Bóg: niedobrze jest człowiekowi, gdy jest sam. Uczynię mu pomoc odpowiednią dla niego. Utworzył więc Pan Bóg z ziemi wszelkie dzikie zwierzęta i wszelkie ptactwo niebios i przyprowadził do człowieka, aby zobaczyć, jak je nazwie. A każda istota żywa miała mieć taką nazwę, jaką nada jej człowiek. Nadał tedy człowiek nazwy wszelkiemu bydłu i ptactwu niebios, wszelkim dzikim zwierzętom, lecz dla człowieka nie znalazła się pomoc dla niego odpowiednia. Wtedy zesłał Pan Bóg głęboki sen na człowieka, tak że zasnął. Potem wyjął jedno z jego żeber, wypełnił ciałem to miejsce. A z żebra, które wyjął z człowieka, ukształtował Pan Bóg kobietę i przyprowadził ją do człowieka. Wtedy rzekł człowiek, no tu konkretnie mężczyzna: ta dopiero jest kością z kości moich i ciałem z ciała mojego. Będzie się nazywała mężatką, gdyż z męża została wzięta. Dlatego opuści mąż ojca swego i matkę swoją i złączy się z żoną swoją i staną się jednym ciałem. A człowiek i jego żona byli oboje nadzy, lecz nie wstydzili się. Widzimy tutaj też ten kontekst małżeństwa, rodziny, żona, rodzice, ale widzimy w tym harmonię. Nie ma tu żadnego przeciwstawienia miłości do Boga czy związku z Bogiem i relacji pomiędzy tymi ludźmi, mężem, żoną, rodzicami, dziećmi i tak dalej. Wszystko jest w doskonałej harmonii, ponieważ hierarchia jest właściwie ustawiona. Bóg jest stwórcą, a całe stworzenie zabiega o oddanie mu chwały, o posłuszeństwo, o wypełnienie Jego woli. Także i więź między mężem i żoną jest w tym kontekście pomocy w wypełnianiu nakazów Boga. Więź między mężem a żoną nie jest w żaden sposób odciągająca od posłuszeństwa Bogu, bo uczynię mu pomoc odpowiednią dla niego, pomoc w jego życiu z Bogiem. Wtedy panowała w tych wszystkich relacjach harmonia. Ale jak wiemy, grzech zburzył tę harmonię. To, co stało się metodą do osiągnięcia celów, czyli rodzina, żona, małżeństwo, rodzice, dzieci, zaczęło stanowić cel sam w sobie i stało się przeszkodą w realizacji Bożych celów. Inaczej mówiąc, po grzechu ludzie skoncentrowali się na innych rzeczach niż na pełnieniu woli Bożej. I to, co miało być pomocą, stało się teraz przeszkodą.
Ludzie zaczęli żyć dla, powiedzmy, dobra swojej rodziny, swoich dzieci, samego siebie i tak dalej. No, trzeba przyznać, że takie postawy są obecne także wśród wierzących, także wśród ludzi, którzy nazywają się chrześcijanami. Stąd warto przypomnieć sobie to wezwanie Jezusa z Ewangelii Łukasza. Jeśli kto przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści ojca swego i matki, i żony, i dzieci, i braci, i sióstr, a nawet i życia swego, nie może być uczniem moim. Absolutnie w tym słowie nienawiść nie chodzi o złość w stosunku do tych ludzi, o chęć krzywdzenia ich i tak dalej. Jezus w tym kontekście zaproszenia na wieczerzę, czy stania się Jego uczniem, czy wejścia do nieba, pokazuje, że jeśli więzi ze swoim Stwórcą nie potraktujesz jako czegoś najważniejszego, najwyższego w tym życiu, a zatrzymasz się na poziomie żony, ojca, matki, dzieci, czy jakichś innych doczesnych jakichś celów, nie możesz wejść na tą ucztę. Nie możesz stać się moim uczniem. Jeśli z kolei Stwórcę wszechświata uczynisz swoim Panem i władcą, uczynisz najwyższym celem, uznasz w nim źródło wszelkiego dobra, jakie cię otacza, wtedy w twoje życie wraca ta harmonia, która była w raju. Wtedy rzeczywiście twoje życie nabiera sensu dla Boga, możesz realizować Jego zamysł, Jego plan i pojawia się harmonia pomiędzy tobą a twoimi bliskimi, żoną, mężem, dziećmi, rodzicami. Bo tylko wtedy, kiedy w chaos po grzechu wprowadzony jest powtórnie Boży porządek, człowiek może się cieszyć pokojem z Bogiem i pokojem z bliskimi.